Czy wiesz, że Matka Boża przemówiła kiedyś do Polaków po polsku? Nie w Fatimie, nie w Lourdes, ale tutaj, w małej warmińskiej wsi Gietrzwałd. To wydarzyło się naprawdę. I choć wielu o tym nie wie, Kościół uznał te objawienia za autentyczne. A Maryja nie tylko się ukazała, ale przemówiła w języku zakazanym przez władzę, po polsku. Był rok 1877. Polska była rozdarta między zaborców. Warmia pod panowaniem Prus. Język polski był rugowany, modlitwa prześladowana. W tym czasie dwie dziewczynki, Justyna i Barbara, widzą przed kościołem jasność. W tej jasności Maryja siedzi na tronie, otoczona światłem, w ręku różaniec i mówi: odmawiajcie codziennie różaniec, módlcie się gorąco, niech ludzie się nawrócą. Tłumy zaczynają przybywać do Gietrzwałdu, nie z ciekawości, z nadzieją. Matka Boża odpowiada na pytania o uzdrowienie chorych, o duszę w czyśćcu, o przyszłość Polski. I każda odpowiedź brzmi po polsku. Pruscy urzędnicy próbują zakazać pielgrzymek, ale nie są w stanie zatrzymać wiary, bo ludzie czują, że tu dzieje się coś większego. Liczne świadectwa mówią o uzdrowieniach, o powrocie do spowiedzi, o pojednaniach po latach. W 1977 roku, dokładnie 100 lat później, Kościół uznaje objawienia za prawdziwe, jedyne takie w Polsce. Ale czy dziś o nich pamiętamy? Może Maryja przemawia znów, nie z nieba, ale przez to, co zostawiła tutaj. Czy potrafisz to usłyszeć? Weź dziś różaniec, pomódl się chociaż dziesiątką, dla siebie, dla Polski, dla pokoju w twoim sercu. A jeśli poczułeś poruszenie, zostaw amen i nie zatrzymuj tego dla siebie. Podziel się tym nagraniem i jeśli chcesz pomóc nam tworzyć więcej takich treści, wesprzyj nas modlitwą lub dobrowolną ofiarą. Link do wsparcia znajdziesz w opisie. Bóg zapłać.